Więcej, towarzyszu.
Majorze, melduję wykonanie planu produkcyjnego. Pojazd gotowy.
Kurwa, sobie idź do samochodu, kurwa, swojego Opla, kurwa, starego rzęcha i tam siedź.
Zawozimy do Kurowa. Do Serpent to pewnie.
No, no, widzę, że macie dla nas nie lada podarunek, pezet. Z takim cackiem pisiory nie mają z nami szans.
Nie mogę się doczekać, kiedy wypróbuję te karabiny na pisiorach.
Gdybyśmy wcześniej mieli takie wozy, kto wie, może towarzysz Pokrywka byłby wciąż z nami. No już, wracajcie do swoich obowiązków, towarzyszu pezet. Na pewno czeka na was we wsi mnóstwo roboty. I jeszcze raz dziękuję.
Wróć do wsi.
Tak? Jazda! Tak?
Już pół słoika opierdol... Przepraszam, że tak powiedziałem.
Ruszajmy, towarzysze. Robota czeka.
Jak to tam wygląda?
Alkohol dostaliśmy ogółem za darmo. Do czego?
Majorze, melduję wykonanie zadania.
To kosztuje stówę. To 15. On dopiero pierwszy jest. <laughs>
Zdążyliśmy już poznać nowe wozy, panie majorze. Czy będziemy mogli się nimi przejechać jeszcze raz?
Przepraszam bardzo, proszę się nie odzywać, bo to nie twój kanał i po prostu nie będziesz swoje fochy wymyślasz nie wiadomo co.
Przepraszam, majorze.
To proszę wyjść mi stąd i nie odzywać się, bo nie mam ochoty, żebyś ty był na moim kanale.
Hello, is someone there? Damn, is this broken or what? Speak up, will you?
Czy tak brzmi angielska wersja Owara? Praga? Czy to jest po prostu ten... Tak brzmi po angielsku Owar? Tak dziwnie?
Panie Korwin, mamy najwyraźniej nowego gościa. Możemy go przywitać nowym wozem?
A.
Śmiało, Białko, pokażcie mu prawdziwą radziecką gościnność.
Witamy w Polsce czasopisu. Сейчас cię zabierzemy.
Surprise, you scum. Now you will die.
To zasadzka! Odwrót!
Chłop? No dobra, szybciej na te wzgórze, ludzie.
Panie Korwin-Mikke, otaczają nas przeważające siły wroga. Przyślijcie wsparcie. Natychmiast.
Pohamujcie się, towarzyszu. Nie ma czegoś takiego jak przeważające siły wroga. Przegrupujcie się i zaatakujcie.
Ale...
Słyszeliście rozkaz. Wykonać. W tej chwili.
Majorze, możemy pomóc Białkowi, jeśli tylko...
Nie odzywaj się, bo zaraz wejdę na swój kanał, wyjmę kutasa i bana dostaniesz na i wszystkie ci filmy kurwa ci wykasuję.
Ale majorze!
Czego ty krzyczysz? Czego ty krzyczysz, kurwa, knurze? Krzyczy na non stop.
Majorze, oni!
Daj spokój. Proszę nie rozmawiać, bo ja nie uwielbiam z tobą rozmawiać.
Tak jest, majorze.
Na każdym kroku ciebie trzeba po prostu pilnować, a ludzie mówią, żeby na ciebie nie krzyczeć, ja na ciebie nie krzyczę. Ja staram się tobie coś wytłumaczyć, jak trzeba normalnie żyć, żeby to wszystko normalnie wyglądało. A ty mówisz, no ja narobił się. No ciężko ci robić, bo tak ogółem tyle ważysz.
Gotów do wymarszu.
Idę.
Nie wiem, jaki next mod, prawdę mówiąc. Zrobimy jakąś ankietkę.
Jestem.
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Co? Tego tu nie było.
Oni nie są głupi, pezet. Wybudowali to piorunem.
Tu pezet, wzywam majora Suchodolskiego. Odkryliśmy nową kryjówkę mutantów. Proszę o pozwolenie na otwarcie ognia.
Ty najmądrzejszy.
Nie.
Zbóż ten płot, to zobaczysz, będziesz miał sprawę, to nie wypłacisz się.
Jesteśmy w dogodnej pozycji, majorze. Możemy ich szybko sprzątnąć i pomóc ludziom Białka.
A ty jesteś gejem!
Zwariowaliście, pezet! Chcecie nas pozabijać?
Wolisz, żeby naszych tam na dole spotkało to, co pokrywkę? Stąd możemy gasić kutasów jednego po drugim. Ci bandyci mają o jedną kryjówkę mniej, majorze.
Proszę takich rzeczy tutaj nie gadaj, bo to słychać.
Tu pezet, wzywam majora. Wykryliśmy oddziały mutantów otaczające towarzyszy Białka. Proszę o pozwolenie na otwarcie ognia.
Patrz, uważaj, bo kurwa cię znajdziemy.
Powinniśmy pilnować własnego nosa, pezet. To jest robota dla milicji.
Przecież nikt nie zna tych maszyn lepiej od nas. Co jest? Tchórz was obleciał?
Cieszę się, że was widzę, pezet.
A ja nie, Białko. Za każdym razem jak was widzę, tkwicie po szyję w szicie.
Szicie.
Ocaliliście moje życie.
Musimy jeszcze wrócić do bazy. Tu, porucznik pezet, wzywam majora. Mutanty zostały wyeliminowane. Nawiązaliśmy kontakt z grupą porucznika Białka.
I bardzo dziękuję.
Tak?
Plan wykonany, towarzyszu.
Och, następna kryjówka.
Walczmy!
To dobre miejsce na budowę umocnień.
Ta, powinno być łatwe do obrony.
Bernie Grucho.
Bandyci mają o jeden bunkier mniej, majorze.
Proszę takich rzeczy tutaj nie gadaj, bo to słychać. No, dzień dobry.
Obawiam się, że nic, majorze.
Poszedł mi kurwa stąd.
Ono, niezły z was dowódca, Białko.
Bez pomocy towarzysza pezeta byłoby już po nas.
No już się tak nie pucuj. Przydacie się nam znowu. Mamy otwartą drogę do Mokotowa, głównego sztabu partii PiS w tym sektorze. Zaatakujemy, ale najpierw musimy się zaopatrzyć w lepszy sprzęt. Towarzyszu pezet, waszym zadaniem będzie unowocześnienie produkcji w waszej wsi.
Nic z tego, panie Korwin-Mikke. W naszej wiosce nie ma benzyny, a bez benzyny nie ma benzyny, a bez benzyny nie ma maszyn, a bez maszyn nie ma wozów, a bez wozów nie ma...
Kurwa, nie możecie czekać, aż podadzą wam wszystko na talerzu, panie pezet, bo i tak nie mamy talerzy. Złoża benzyny znajdziecie na wschód od was. Założycie tam bazę i nazwiecie ją Petro Oil. Zrozumiano?
Tak jest, panie Korwin-Mikke. Benzyn przetransportujemy do naszej wsi, gdzie powstaną kolejne wozy.
Uważajcie, Pezetcik. Zaczynacie myśleć samodzielnie.
Artur Cygaret na prezydenta Kurowa? Niech idzie.
Niedobrze, Pezecik. Zanim weźmiecie się za wydobycie benzyny, musicie zatrzymać te niemieckie posiłki, zanim dotrą do Mokotowa. To w tej chwili najważniejsze. Rozumiecie?
Deutschland, o nie, tego trzeba pokonać. Nie przeżyję tej porażki.
Tak jest, panie Korwin-Mikke.
Zuch, chłopak. Major Suchodolski aktualnie jest w Choroszczy. Tym samym wy obejmujecie teraz dowództwo nad wsią. Poruczniku Pezet, gratuluję.
Dziękuję, towarzyszu.
Weźcie swoich kolegów ze wsi i paru moich chłopców z Kurowa. Zespół dobierzecie według uznania, ale do znalezienia złóż ropy oprócz żołnierzy przyda wam się jakiś jajogłowy. Do roboty.
Tak? W drodze.
Ja pierdzielę.
Porucznik Pezet wzywa Kurów. Znaleźliśmy złoże ropy.
Dobra robota. Wiedziałem, że będą z was ludzie. Tylko nie stójcie z założonymi rękami. Bierzcie się do budowy sztancji paliw.
Tylko jak to kurwa zrobić? Używając statycznych bunkrów, mobilnych, ale drogich, czy może tanich pułków tibijskich. Tak czy inaczej, łatwo nie będzie.
To już moje zmartwienie.
Coś konkretnego?
Tutaj Kurów. Wzywam PZ-Wil. Jak tam idą wasze przygotowania, towarzyszu Pezet? Gotowi do ataku? Wozy przygotowane?
Tak jest, panie Korwin-Mikke. Starczy ich i dla was.
Nie przestajecie mnie zadziwiać, Pezet. Natychmiast przyślę wam naszych kierowców. Ruszamy na Mokotów. Weź, kurde, ja mam taką pamięć, że...
Jestem pod ostrzałem!
Walczmy!
No ja pierdzielę, co to za rekt?
An alle Stützpunkte. Ein unbekannter Feind kommt aus dem Osten. Bundeswehrtruppen sollten sich unverzüglich aus dem gefährdeten Gebiet zurückziehen.
Nawet cioty po klęsce nie potrafią uznać wyższości ZSRR. Niezidentyfikowany wróg. Też mi coś.
Po chuj ta cała maskarada? Przecież wiedzą, kim jesteśmy. Dziwne.
Tu generał Żukow, wzywam Kurowa. Jesteśmy nieco na wschód od was. Niezidentyfikowany oddział zbliża się do naszych pozycji. Powtarzam, widzimy niezidentyfikowany oddział.
Możecie rozpoznać mundury?
Nie znaję, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Oni noszą tureckie dywany, jest ich więcej. I tam atakują nas. A.
Opanuj się, chłopcze. Co się tam dzieje?
Tu Kurwin, znaczy Korwin, do wszystkich oddziałów. Kończcie jak najszybciej z Mokotowem. Potrzebuję was tutaj. A ten Kurwin znaczy Korwin, to mi się wydaje, że to była taka moja chyba mała improwizacja, tak mi się wydaje. Praka to potem chyba zmienił. <laughs> A wiesz, co byś mógł Praga dodać, co by było fajne? Odniesienie do Beyond Hope'a, że tam ten, że nieznany wróg ze wschodu. <laughs> To by było fajne. A tym, co do ciebie, Łukasz, ja też mam sentyment do tej gry, inaczej bym mnie nie streamował. No. Bo gierka fajna.
Tak jest, towarzysz dowódco. Tak jest, towarzysz dowódco.
Tu Korwin, do wszystkich oddziałów. Wracajcie natychmiast. Powtarzam, wracajcie natychmiast.
Coś się tam dzieje. Widzicie coś?
Rozbiory, kurwa! Robią nam rozbiory!
Товарищу Платонов, за 10 минут мы будем готовы до эвакуации.
No, dzień dobry. Ogółem Dorwicza, już jestem bardzo ogółem. Ja tak zrobię, że mi ten kanał zbonują. Przez ciebie ogółem. Nasyłasz, kurwa, tutaj już. Niech wszystko ci będą tu kraść. Będzie tak jeszcze, że będą ci, kurwa, tutaj szyby wybijać butelkami. Za te konfidenctwo twoje.
Ale majorku!
No, Majorku, ja nie jestem, kurwa, żadnym, kurwa, twoim gejem, Majorku.
Tak jest, towarzyszu majorze. Możecie na mnie liczyć.
Nie jestem gejem, możecie na mnie liczyć. <laughs> I tak dalej.
Co teraz?
O kurwa, jaka komunistyczna kurwa. Tak, jesteś dziadem, kurwa, publicznym.
Towarzyszu majorze, potrzebujemy surowców. Nic do nas nie dociera.
To ja nie wiem, co tu się dzieje ogółem.
To gdzie one są? Towarzysz major, pieprze trzy po trzy. Musimy wziąć sprawy we własne ręce.
I trzeba, żebyś ty nie brał moich obiadów. Bo ty moje obiady wpierdalasz.
Ale towarzyszu majorze, bez obiadów zdechniemy tutaj z głodu.
I ogółem źle robisz, kurwa, że gadasz na mnie.
Czy kot latem odwiedza pudełko? Jakie pudełko?
Kot, rasa.
Zauważyłem wroga, towarzyszu.
We are coming for you, losers. Surrender and we'll spare your lives.
Zapraszamy. Gość w sklep, pieniądze do kieszeni. Wszystko za 4,50.
A nie za 5 zł 36 groszy. Nie, kot ma na imię.
Zauważyłem wroga, towarzyszu.
Mam go!
Ja wracam,
Nie wytrzymamy dłużej. Wycofajmy się, póki jeszcze można.
Czekać na rozkaz. Życie wielu ludzi zależy od nas.
O nie!
Każda sekunda jest na wagę złota.
Więcej, towarzyszu.
Powiedziałem, zabieram swoje kurwa manatki, wszystko zabieram i spierdalam stąd. Po prostu ja nie chcę. O, jest wielki prezydent. On kurwa na moje urodziny niszczy mnie. To jest osoba odpowiedzialna?
Kurde.
Zrozumiałem. W miarę możliwości spróbujemy go przejąć.
Już się skończyło, babcie ogółem sranie. Mnie to nie interesuje.
Mnie to nie interesuje. Będę musiał ratować transwestytę. Jadę. Drugi strzał Szwajcara. Ja pierdzie.
Cora Lorenz. Wzywam bazę. Potrzebuję wsparcia.
Tu porucznik pezet. Widzę was, pani kapitan.
pezet! Kto jest waszym przełożonym?
Ja tu jestem panem tych włości i ja będę takie pozwolenia wydawał.
Niech się lepiej kurwa pospieszy, albo będzie po nas. Co tak długo? Mogło być już po nas.
To nie było takie proste, towarzysz kapitan.
Tak, towarzyszu. Tak, towarzyszu. Gotów?
Jebem
Tak, towarzyszu. Ku chwale ojczyzny.
Nie powiem, żebyście się spisali na medal pezet.
Już jest bajba Hiszpania, czy dalej się karne strilają?
Bynajmniej nie dzięki wam. Gdyby to od was zależało, hashtag rewolucja Maxa Kolonki dawno by mnie dopadła.
Jaka rewolucja?
Ci ludzie nie działali na własną rękę. Zostali tu przysłani przez Maxa Kolonko.
To coś nowego, ale czego tu szukają?
Gincie, sukinsyny!
Tylko na razie się martwię o Kutasa, czy on faktycznie da radę przetrwać ten początek, bo jeżeli tutaj się pojawi powiedzmy z 5 HG...
Kutasa?
Zrównamy bazę z ziemią.
To trzeba wypierdolić mnie z domu. To ja nie będę nawet wyjmował tej kurwa komputera ani tej. Będę kurwa pójdę w pizdu ze swoimi rzeczami.
Czołem! Livi, tutaj jesteś dowódcą.
Nie drzyj mordy! Nie drzyj mordy! Nie drzyj mordy! No dzień dobry.
Trzy słupy soli kurwa stoją.
Dobra, wracamy. Kolonkowcy oczyścili nam drogę, robimy im wjazd na chatę i czyścimy tę ruderę.
Czyli ta wjazd na chatę, jaka jest Dziej Gadowski i lecimy, kurwa, z nim.
No, nudne. Jeszcze te dodałem teksty. Takie miejscowo cringe'owe jest normalnie w tym modzie. To rosyjskie elitarne dowódca jakoś bardziej mi się podoba, bo tam był taki stary ten, ale to nie było takie... Dobrze. Dzisiaj to ode mnie na tyle. Jakoś straciłem chęć na żeby coś innego grać, się czuję taki trochę wyniszczony psychicznie. Dziękuję dzisiaj za obecność.
Przykro mi. Mam nadzieję, że masz jakieś przeprosinowe te gratulacje.